No, dzień dobry, buongiorno, nowy vlog. Witam się bardzo serdecznie z Wami, zapraszam do nowego vloga. E, mamy gigantyczne upały, pewnie Wy również macie. Wczoraj to było apogeum, mieliśmy trzydzieści cztery stopnie. E, dzisiaj już jest całkiem znośnie, bo uwaga dwadzieścia sześć, ale nadal ekstremalnie, nadal gorąco. E, no i co, przyjechałam do lekarza, później jakieś szybkie zakupki, więc zapraszam do oglądania i subskrybowania kanału. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to kliku, kliku. No, także do potem. Uciekam, popijam wodę. Pamiętajcie o nawodnieniu, żeby się nie odwodnić. Aha, i te korki, słuchajcie, tak mnie denerwują, przyczepione. No można sobie nosa zadrapać albo oko wydubać, nie? Idę, słuchajcie, troszkę wcześniej, ale ja lubię być przed czasem. Później się połączymy. Buongiorno kolejnego dnia. Dzisiaj jest niedziela, właśnie jedziemy na chill out poza miasto do moich rodziców na obiadek niedzielny. Więc może coś tam Wam nagram. Hmm, życzę miłego dzionka i przyjemnego oglądania. A ja właśnie byłam na paznokciach, zrobiłam sobie, słuchajcie, taki przepiękny efekt lustra, pudrowy róż z pyłkiem. To jest w zasadzie pyłek na bazie zrobiony. E, I pięknie to wygląda, tak bardzo, wiecie, letnio. O, wychodzi słoneczko. Pięknie się błyszczy. No, efekt takiego lustra. Dobra, lecę teraz, słuchajcie, na szybkie zakupy do Lidla. E, no i co? Widzimy się później. Ja się już przebrałam, słuchajcie, jest przedziwna pogoda, bo niby jest ciepło, ale wietrznie. Trochę słońce wchodzi, trochę się chmurzy, takie dwadzieścia stopni szału nie ma. Jak na lato nie ma szału. No i co, my już jesteśmy po obiadku, lecimy na lody dla ochłody, bo w tym gorąc to najważniejsze, żeby się nie przegrzeć.
No, a teraz patelnia się zrobiła. Przedziwna pogoda jest. Przedziwna. I niby wakacje. Współczuję wszystkim dzieciom. I mamy lodziki. Smacznego. A teraz trasa pod wiatr. Tak wieje. Piździ, nie? <laughs> Piździ. O. <laughs> Jeszcze ciebie pokazała. <laughs> To się wytnie. No, takie są wakacje w Polsce. Tu chmurka, tu słoneczko, lodzik, wietrznie. Teraz popada i git. A ja właśnie smażę panierowaną cukinię. Wystarczy ją pokroić, tak jak widać, w plasterki, obtoczyć w jajku w bułce tartej i smażona. Ja już tego vloga nagrywam kilka dni pod rząd, każdego dnia coś tam Wam e, mówię i zakańczam i tak jakoś nie mogę się zebrać e, do kupy, żeby kontynuować jednego dnia, bo po prostu milion rzeczy na głowie i tak to e, wygląda, słuchajcie, no ale mam nadzieję, że Wam się e, i tak e, podobało. Taka sklejanka luźna z kilku dni, chyba trzy albo cztery dni będą jakoś tak. No i tak, miejmy nadzieję, że widzimy się już niebawem. Bardzo dziękuję za oglądanie, za nowe subskrypcje, za to, że jesteście. No i co? Do następnego buzieczki, ściskam Was bardzo mocno. A, a dzisiaj u nas, słuchajcie, deszcz, więc <laughs> jesień w pełni. No, długi rękaw wjechał. No i siedemnaście stopni się zrobiło, więc mam nadzieję, że u Was jest lepsza pogoda, chociaż myślę, że <laughs> szału nie ma. No, także buziaki i do następnego. Ściskam Was bardzo serdecznie. Pa, pa!